Cześć, słuchajcie, obiecałem wam ostatnio, że będzie odcinek z mikrofonem i postanowiłem, że w tych odcinkach będę już nagrywać właśnie mikrofonu. Nie wiem, jak to wyjdzie na razie, ale obiecałem, to obiecałem, będzie mikrofon. Więc to już jest chyba ostatni odcinek z dachu. Możecie potem się spodziewać sekty i konkursu na pięć M na katahha. Ale wam ogłoszę.
N O N Koneksja, razem ponad kilo. Jeden za wszystkich. Pytasz mnie, czy za tym jestem, odpowiadam za. Choć bili mi nóż w plecy, zostałem sam. Z moich oczu nie poleci ani jedna łza. Narodziłem się na nowo, odbiłem od dna. Tu czy na krańcu świata, wiem, w kim mam brata. Fałszywy psie, jeszcze spotka cię zapłata. Zrozum, tak to jest, gdy zasady naginasz. Nie jestem z tych, co wypomina, lecz nie zapominam. Tu jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Pamiętasz, jak w potrzebie zostawiłeś ziomka swego? Zważyli kolejnego chłopaka dobrego drogą życia przestępczego. Jebać sędziego. Wychowałem się na błędach na trzydziestu dwóch metrach bracia krwi. Dzięki nim chciałem grać i przetrwać. Jakim prawem chcesz nas sądzić za nasze czyny? Obchodzi mnie, kim jestem, tylko w oczach Boga i rodziny.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak tutaj jest, nie pytaj dlaczego. Jednoczy nas wzajemny szacunek. Tu tak właśnie człowiek kreujemy wizerunek. Ratunek Polski zesłał na nas Pan. Tysiące twarzy tworzy ogromny klan. Miliony ran, lecz nie jesteś sam. Wspólnie zbudujemy twierdzę, której nikt nie zburzy nam. Setki bram, późne pokolenie królów. Chroni nas on, pan anielskich chórów. Z murów powstali, dalej walczymy o świat. Tu wszyscy za jednego, za wszystkich jeden brat. Kolejny pakt podpisany idzie w miasto. Na twarzach ludzi wypisane jedno hasło. Razem od zawsze i razem na wieki. Póki siła jest w jedności, nie opadną powieki.
Ja tak jak inni, za swoich ziomuś, nauczony tak, aby nie ufać nikomu. Nauki wyniesione z rodzinnego domu. Jeden za wszystkich brat, aby do przodu charakterni, wierni swym zasadom, naprzeciw układom, co łamią nasze prawo. Ulica mą matko, czym tam kurwa mordę. I co by się nie działo, wiem, że mam swoją hordę. Ja każdy z prądem, szacunek hołdem, poważanie, respekt. Wiem co mówię, bo gitem jestem, nie szelestem, tylko dobrym uczynkiem. Masz tu wsparcie prawilnych, a dla obcych jestem wilkiem.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak tutaj jest, nie pytaj dlaczego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak tutaj jest, nie pytaj dlaczego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak tutaj jest, nie pytaj dlaczego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak tutaj jest i nie pytaj dlaczego.